Hejka, hejka! Wpadłam na tak bardzo, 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 ale to bardzo szybko. Mam spotkanie zaraz na Zoomie i postanowiłam zrobić sobie wyjątkową kawę właśnie w Thermomixie. Chciałam Wam też pokazać, jak można fajną kawę, taką, wiecie, efektowną zrobić właśnie przy użyciu Thermomixa. Więc hejka! Wiem, teraz spontan, w ogóle energia mnie rozpiera, nie wiem, czy to słońce, czy o co chodzi, ale właśnie tak jest. A jeszcze do tego kawę sobie robię, nie? To jest po prostu, wiecie... <laughs> Chyba nie potrzebuję tej kawy tak naprawdę, ale lubię, po prostu lubię dla samego smaku pić tę kawę. Cześć Sylwia! Boże, jak fajnie, że jesteście, że znaleźliście chwilę na to, żeby tutaj wpaść do mnie i pobyć ze mną, zobaczyć, jaką fajną kawę można zrobić. Jak wpadają do Was goście, nie musicie robić zwykłej, sypanej czarnuchy, czy tam z ekspresu możecie zrobić taką, wiecie, na bogato, taką wyjątkową kawę, o właśnie, wpadłam na pomysł, przygotuję sobie to, o co mi chodzi, żeby Wam też pokazać. A, gdzie ja to mam, gdzie ja to mam, gdzie ja to mam? Dobra, więc jedziemy, bo zaraz, ja mam zaraz spotkanie, słuchajcie, naprawdę. I nie zdążę, nie? Alina mnie po prostu przechrzci. Słuchajcie, tutaj mamy mleko, które robiłam wczoraj właśnie z nerkowców i migdałów i właśnie na bazie tego mleka zrobię dzisiejszą kawę. Tutaj jest porcja na dwie porcje tej kawy. Tak? Dwie porcje? Tak, dwie porcje tej kawy. Więc po prostu lejemy 400. To jest, ona nazywa się, słuchajcie, Dalgona Coffee, czyli kawa po koreańsku. Dobra, więc lejemy 400. Dobra, jest 400. Dalej. Tak, zamykamy. On teraz nam przez 3 minuty będzie podgrzewał ją do ociemka Ewa. Będzie podgrzewał nam to mleko do 85 stopni. I w tym czasie po prostu możecie sobie zobaczyć w podglądzie, co trzeba dalej przygotować. Przelać do dwóch szklanek o pojemności 250-300 ml. Umyć naczynie miksujące, osuszyć. Użyję po prostu drugiego naczynia, bo mam, więc po prostu wykorzystam to, żeby tutaj nie marnować czasu. Cześć Tomek! Boże, fajnie, że jesteście! Super! Żeby już tam, wiecie, nie marnować czasu na osuszenie, użyję drugiego naczynia, to się po prostu opłucze. Będziemy potrzebować motylek do zrobienia tej kawy. A i na jaki pomysł wpadłam? Słuchajcie, tą tarkę użyję do tego, żeby na wierzch tej pianki, która nam powstanie, to było niesamowite w ogóle, właśnie, ale dokończę to. Zetrzeć czekoladę, żeby dać jej jeszcze takiego, wiecie, kawiarnianego wyglądu, takiego właśnie nietypowego, który rzadko uzyskujemy w domu. Ale właśnie dzięki temu, że mamy takiego Thermomixa, możemy sobie to zrobić. Jak zobaczyłam ten przepis, Pojechałam na prezentację, to była właściwie druga wizyta, nie? I oni mówią, no zrób kawę, zrób kawę, nie? Dobra, no ale zobaczmy, jakie są przepisy, nie? No mówię, no to się szybko robi, tam 5-10 minut max i macie kawę, nie? Mówię, ale okej, będziemy ubijać kawę? Będziemy ubijać kawę? Ale jak? W ogóle nie, jak? Mówię, ale mówię, dobra, słuchajcie, nie sprawdzałam wszystkich przepisów. Mówię, dobra, próbujemy. To, co nam wyjdzie, to po prostu zrobimy, nie? I tak zrobiliśmy. Słuchajcie, jak otworzyłam naczynie miksujące, mówię, no niemożliwe, po prostu niemożliwe. Ale jednak udało się, więc też pomyślałam sobie, że Was może zainspiruje, żebyście od czasu do czasu siebie rozpieścili, nie tylko jak są goście, bo czasami każdy z nas zasługuje na chwilę luksusu. Nie macie czasu, jesteście zabiegani, tutaj zaraz komunię, to tamto, to jakieś wakacje, to dzieci, zajęcia dodatkowe i nie ma czasu, wiecie, wyskoczyć gdzieś do restauracji, usiąść w kawiarence i właśnie rozpieścić się taką kawą. Słuchajcie, możecie od czasu do czasu zrobić sobie właśnie takie rozpieszczanie w domu. Sami dla siebie, macie dla siebie te 5 minut, tak? Rozpieście się. Dlaczego nie? Zależy się Wam, należy się Tobie chwila relaksu, spokoju z tą kawą. Nie wiem, dla mnie to jest... Kawa to nie tylko nauk, nie? <laughs> Ale to jest przede wszystkim rytuał, który towarzyszy nam każdego dnia, który pozwala nam właśnie poczuć taką chwilę dla siebie. Cześć Natalia! Który pozwala nam taką poczuć chwilę relaksu, chwilę spokoju. Wiecie, jak pijecie kawę i są dzieciaki gdzieś tam ganiają, to mówicie teraz ja, przynajmniej u nas tak jest, słuchajcie, teraz mam kawę i proszę do mnie nic nie mówić. Tak? Więc tak to u mnie właśnie wygląda w takich sytuacjach. Dobra. Więc tak, przelane. Przelane, przelane. Znaczy podgrzane. Słuchajcie, zobaczycie teraz od razu, jak to mleko wygląda, które wczoraj robiłam. No, jak mleko, dosłownie, tak? Po prostu mleko roślinne. Jest naprawdę bardzo smaczne, bardzo delikatne. Teraz użyjemy tego naczynia, bo jest suche. Dobra, umyte, osuszone. Zakładamy motylek do naczynia miksującego. Usteczka zawsze no to, słuchajcie, no to jest po prostu już mój znak rozpoznawczy, tak? Czerwone usta, więc <laughs> no, tak, tak jest i tak zostanie. Ja sama lubię, ale może nie na co dzień, nie zawsze tak wychodzę na dwór, aczkolwiek nie, to nie jest tak, że wiecie, live się kończy, ja myję się i jazda, nie? Nie, po prostu zostawiam ją, jak ją zjem, to ją zjem. Jak ja wtedy za bardzo zjedzono, no to wtedy się zmywam, nie? Ale ten, no dzięki, dzięki. Dobra, więc tak, 10 gram kawy rozpuszczalnej, granulowanej, sypiemy. Ok, no to 10 gram.
Dobra, mamy 10. Dalej, 25 gram cukru. Ja nie piję z cukrem, ale nie wiem, czy to ma związek, jeśli chodzi o... Słuchajcie, a może wezmę brązowy? O, wezmę brązowy cukier. Wezmę brązowy, wolę brązowy. Wychodzi kiedy chcesz, bo jest ci... Aha, wychodź kiedy chcesz, bo jest ci w niej pięknie. Dziękuję! A słuchajcie, nie mam nawet rzęs pomalowanych, zobaczcie. Ale mam te kreski tatuowane, więc przynajmniej oczy zawsze wyglądają w miarę dobrze. <laughs> Dobra. Ja sypię 15 gram cukru, więcej nie sypię. Na te dwie szklanki wystarczy na pewno. Tym bardziej, że ja jestem nauczona pić w ogóle czarną. Bez niczego. Gorącej wody. Dobra, to może z tego wezmę. Gorąca woda. Widzicie, o tym jednym zapomniałam. Puszczę sobie z kranu tą wodę, bo czasami bywa taka gorąca. Mam nadzieję, że się nagrzała na tyle, słuchajcie. I że to wyjdzie. Dobra. Okej, więc inaczej zrobię. Inaczej zrobię. Może mieć to duże znaczenie, więc po prostu podgrzeję. Ok, podgrzeję trochę tej wody, żeby była gorąca. Widzicie, zapomniałam o tym ważnym tym. Poczytam Wasze komentarze. Wygląda super. Dobra, ja właśnie piję tą kawkę, bo później lecę na pazurki. Super. Czerwone usta i gadanie to Twój znak rozpoznawczy. <laughs> No, tak, ale lubicie mnie słuchać, prawda? Więc chyba nie jest tak źle. No, słabo by było, gdybym, wiecie, tutaj na przykład dzień dobry, nazywam się Ania i się wstydzę. <laughs> Nie, tutaj mamy cukier, kawę i tarkę. Nie, no tak sobie nie wyobrażam po prostu prowadzić live'ów. Ja jestem, wiecie, żywiołem energii, nosi mnie. Lubię ją pożytkować właśnie w taki sposób, który będzie służył też innym osobom. I właśnie w taki sposób staram się dysponować tą swoją energią, żeby Wam coś też dać. No, można w ogóle zużyć swoją energię, że tak powiem, spalać ją na niepotrzebne rzeczy, na denerwowanie się, oglądanie wiadomości, stresowanie się tym, przejmowanie się tym, kto co powiedział, a co u Hanki, a widziałaś jej post ostatni na Facebooku. Po co w ogóle wrzucać sobie takie rzeczy do głowy? To jest spalanie energii. Wy macie pewną swoją energię, Ja zawsze zachęcam do tego, żeby spożytkować ją w dobrych celach, takich, który będzie Tobie służył przede wszystkim. Dobra, woda się zagotowała. Będzie Tobie służył, mi będzie znaczy Tobie będzie służył, będzie służył Twoim bliskim, będzie służył temu, że będziesz się czuła szczęśliwa i spełniona, tak? A nie, że cię coś się, mam dość, wszyscy mnie wkurzają i tak dalej. I to jest po prostu spalanie energii. Ja wychodzę z założenia, że nie przejmuję się rzeczami, na które nie mam wpływu, bo szkoda mojej energii. Słuchajcie na to. Co będę się wkurzać, że pogoda jest do dupy, za przeproszeniem, czy pani w sklepie była dla mnie niemiła? No okej, no miała zły dzień, ja też mam czasami złe dni. Naprawdę, mam czasami złe dni. Dobra, jedziemy z tą wodą. Gorąca woda, więc je lejemy. 30 gram. Kropla. Dobra, jest. Dalej. No dobra, słuchajcie, nie wiem, co z tego wyjdzie. 2 minuty będzie nam się tutaj ubijać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy ta kawa się sprawdzi, bo mamy tutaj jakąś tam kawę Bellarum z Lidla bodajże. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra. Słuchajcie, co tam u Was? Powiedzcie, jak Wy sobie radzicie z sytuacjami, na które nie macie wpływu. Czy przejmujecie się jeszcze nimi, czy bardziej już macie taki luz na takie rzeczy? Dobra, super, ubija się fantastycznie. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Widzieliście, wsypałam kawę, wlałam wodę, trochę cukru i zaraz zobaczymy, jak to nam się zrobi. Jezu, słuchajcie, jeszcze minuta. A propos, wracając do tego z tymi myślami, tak? Wychodzę do ogrodu i zapominam wszystkim. Ja wiem, Ewa, to jest, powiem Ci, że to jest fantastyczny pomysł, dlatego że samo przebywanie wśród natury bardzo uspokaja i kiedy możemy właśnie przekierować uwagę na coś innego, skupić się na tym, co robimy, to jest naprawdę bardzo, bardzo relaksujące. Ja tak bardzo lubię chodzić do lasu i czasami właśnie torty, jak robiłam torty i dekorowałam, robiłam te dekoracje do tortów, to też mnie bardzo odstresowywało, ale też lubię robić fotografię kulinarną, która też mnie odstresowuje, bo to pozwala mi się jakby wyciszyć, skupić w ogóle na czymś innym. Słuchajcie, nie zawsze miałam tak, że miałam wywalone na rzeczy, które się działy. Potrafiła mi na przykład, nie wiem, jak pracowałam w aptece, pacjentka potrafiła mi zrypać dzień, to miałam po prostu do końca dnia zrypany dzień. Dlaczego? Dlatego, że pozwoliłam jej na to, pozwoliłam sobie na to, żeby ta sytuacja zepsuła mi dzień. Nie mam wpływu na to, co ktoś robi, nie mam wpływu na to, co ktoś mówi, nie mam wpływu na to, co ktoś myśli. Więc nie przejmuję się tym, po prostu. Ale kiedyś przejmowałam się tym, bo sobie na to pozwoliłam. To obniżało mi moje wibracje, sprawiało, że po prostu czułam się do dupy, miałam kiepski dzień, próbowałam się pozbierać, wiecie, mieliłam tę sytuację w głowie na maksa. Patrzę, 34, dobra, słuchajcie, kończę. Rozgadałam się jak zwykle, nie? A pewnie Alina już tam... Dobra, jedziemy, słuchajcie. Patrzcie! Ubita kawa. Taka pianka wychodzi. Słuchajcie, taka pianka z kawy wychodzi. Dobra, więc teraz bierzemy ten nasz szczęsny kubek z kawą. Słuchajcie, widzicie, ja muszę się posiłkować takimi rzeczami. Muszę, chcę. Nic nie musicie. Nic nie musicie. Pamiętajcie, nikt nic nie musi. Trzeba się tego oduczyć słowa. Brzydkie słowo. <laughs> Dobra, gdzie tu jest łyżka? Bierzemy trochę tej pianki i po prostu kładziemy tutaj. Możecie użyć do tego oczywiście worka cukierniczego, tak? Jak już chcecie, tak wiecie, po burżujsku trochę. Ale nie zawsze jest taka potrzeba. No i teraz użyję trochę czekolady, żeby to zetrzeć na wierzch. Ale fajnie, słuchajcie. Ale to pięknie wygląda. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Zobaczcie. Kawka. O, może zrobię tak. Zobaczcie. I można to teraz sobie... O, Jezu, Tomek, jak potrafisz, to tak. Teraz bierzemy sobie łyżeczkę i możemy sobie to po prostu... Zobaczcie, jak fajnie spływa. Lubię zawsze takie rzeczy oglądać, patrzeć. I teraz możemy sobie to po prostu wymieszać trochę. I już nam się robią inne kolory, inne warstwy i próbujemy z pianką. Boże, ona jest fantastyczna ta kawa. Nawet jak jest, nie jest tak posłodzona. I z tym mlekiem roślinnym, rewelka. Dobra, słuchajcie, kończę, idę na spotkanie. Fajnie, że wpadliście. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam dzisiaj nie tylko do picia kawy, ale żeby po prostu trochę wyluzować w myśl zasady miej ty, a będzie Ci dane. <laughs> Ściskam Was serdecznie. Niech spokój i zen zostanie z Wami, czy tam, wiecie, ta energia spokoju będzie z Wami. Buziaki. Pa, pa!